Cześć, nazywam się Anna Dopart, jestem adwokatem, a w dzisiejszym odcinku opowiem o bardzo elektryzującym temacie, czyli o zachowku. Temacie, a propos którego krąży bardzo wiele legend, mitów i nieprawdziwych opowieści. W opisie odcinka znajdziecie kontakt do mnie, linki do innych odcinków związanych z dziedziczeniem na tym kanale, a także spis treści odcinka, w którym będziecie mogli przeskoczyć do tego etapu odcinka, który najbardziej Was interesuje. Jednak ja zachęcam do wysłuchania całości, bo w przypadku zachowku jest wiele wyjątków, wyjąteczków, które naprawdę warto znać. No to jedziemy dalej, zapraszam. Co to jest zachowek? To jest świadczenie, które przysługuje Wam w przypadku, jeżeli zostaliście całkowicie pominięci w testamencie spadkodawcy, a normalnie dziedziczylibyście po nim ustawowo i należycie do konkretnego kręgu osób, o którym za chwilę, albo, o czym pewnie mniej osób wie, w przypadku jeżeli spadkodawca rozdysponował swój majątek za życia tak, że po jego śmierci nie zostało nic, lub dostaliście w testamencie bardzo małą część spadku, albo ustawowo dostaliście bardzo małą część spadku, bo większość została rozdysponowana za życia, znacznie mniej niż normalnie by Wam przysługiwało. Więc tutaj mamy obalony pierwszy mit. To nie jest tak, że jeżeli dostaliście cokolwiek, na przykład zapisane 100, 200 czy 500 zł, to absolutnie pozbawia Was prawa do zachowku, bo dostaliście cokolwiek. Nie, tak nie jest. Zachowek przysługuje jednak tylko w sytuacji, kiedy dziedziczylibyście po spadkodawcy z ustawy, a ponadto jesteście w kręgu osób, które mogą dochodzić zachowku. Kto może? O tym w kolejnym pytaniu. Pamiętajcie, i to wcale nie jest rzadkie, że zachowku dochodzi się także w sytuacjach, kiedy spadkodawca rozdysponował swój majątek za życia, tak, że po śmierci już nic z tego majątku nie zostało. Taka sytuacja ma najczęściej miejsce w takich akademickich przykładach, czyli jednym, kiedy żona i dzieci orientują się po śmierci spadkodawcy, że przypisał on przed śmiercią dom kochance i spadku po nim już nie ma. W takim przypadku najczęściej mogą dochodzić zachowku, a także w sytuacji, kiedy rodzice wyróżnili jedno dziecko i przypisali mu za życia jeszcze cały dom, natomiast pozostałe dzieci pominęli. Ale od początku. Kto może dochodzić zachowku? Tak naprawdę zachowku nie może dochodzić każda osoba, która dziedziczyłaby ustawowo po spadkodawcy, a tylko rodzice, małżonek i zstępni, czyli dzieci, wnuki, prawnuki. Oczywiście, o ile w tym przypadku dziedziczyliby z ustawy, czyli w przypadku, jeżeli z ustawy dziedziczyłyby dzieci, to wnuki nie mogą dochodzić zachowku. Ale jeżeli na przykład któreś z dziecka spadkodawcy nie żyje i wtedy dziedziczy jego wnuk, w takim przypadku wnuk może dochodzić zachowku. W górnym rogu, a także w opisie filmu pojawi się link do mojego filmu o dziedziczeniu, w którym dokładnie tłumaczę kto, kiedy, jak dziedziczy, ale podam Wam dwa proste przykłady dla zobrazowania sytuacji.
Przykład pierwszy. Pan Jan ma tylko żonę, nie ma żadnych dzieci. W takim przypadku dziedziczyłaby po nim żona połowę majątku i rodzice po 1/4. Więc w przypadku, jeżeli zapisałby w testamencie wszystko żonie, w takim przypadku rodzice mogliby dochodzić od niej zachowku. Przykład drugi wygląda tak, że ten sam pan Jan umiera jednak 20 lat później i w momencie śmierci ma już żonę i dwójkę dzieci. I w tym przypadku, gdyby w testamencie tak samo zapisał cały swój majątek żonie, to w tym przypadku dzieci mogłyby dochodzić od jego żony zachowku, natomiast rodzice już nie. Z tego względu, że nie dziedziczyliby oni z ustawy, bo w tym przypadku jest inna grupa dziedziczenia i pierwszeństwo mają jego dzieci i żona. Także w pierwszej kolejności, jeżeli zastanawiacie się, czy przysługuje Wam zachowek, to należy się zastanowić po pierwsze, czy dziedziczylibyście po tej osobie z ustawy. I cały film o dziedziczeniu podlinkuję Wam, teraz wyskoczy w rogu i tam dokładnie mówię kto, kiedy, w jakich sytuacjach dziedziczy. I druga kwestia, którą musicie ustalić, to to, czy należycie do tego kręgu rodzice, małżonek, zstępni. Jeżeli nie, mimo że dziedziczylibyście z ustawy, zachowek Wam nie przysługuje. Ile wynosi zachowek? Zachowek wynosi 1/2 bądź 2/3 tego, co dziedziczylibyście normalnie, dziedzicząc z ustawy, doliczając wszystkie rzeczy, o których za chwilę. Zasadą jest to, że zachowek wynosi 1/2, natomiast 2/3 jest wyjątkiem stosowanym w sytuacji osób małoletnich, czyli poniżej 18 roku życia, a także osób trwale niezdolnych do pracy. Natomiast trwała niezdolność do pracy jest rozumiana jako taka naprawdę trwała niezdolność do pracy, a nie to, że jesteście na zwolnieniu 2 miesiące, bo macie złamaną nogę. Zobrazuję Wam to na przykładzie. Mam sytuację, w której pan Jan rok przed śmiercią daruje swojej siostrze dom o wartości 600 tysięcy złotych i w momencie śmierci nie ma już absolutnie żadnego majątku. Po śmierci zostaje po nim jednak żona i małoletni syn. Normalnie z ustawy dziedziczyliby dom po połowie, ale ze względu na to, że zachowek jest to świadczenie pieniężne, czyli równowartość tego, co normalnie by dziedziczyli, to mogą dochodzić zachowku. Z racji tego, że żona jest, wiadomo, pełnoletnia plus zdolna do pracy, to ona może dochodzić połowę tego udziału, który by otrzymała, czyli z 300 tysięcy, które otrzymałaby w normalnym dziedziczeniu, może dochodzić połowy, czyli 150 tysięcy. Ale z racji faktu, że syn jest małoletni, czyli nie ukończył 18 lat, w związku z czym on może dochodzić 2/3, czyli 200 tysięcy od swojej ciotki. No dobrze, no więc na tym etapie już wiesz, czy przysługuje Ci zachowek, wiesz, jaka część Ci go przysługuje, no ale jak obliczyć, ile to właściwie będzie pieniędzy? Żeby dowiedzieć się, ile to właściwie będzie pieniędzy, należy obliczyć tak zwaną schedę spadkową. Do schedy spadkowej wlicza się zarówno cały majątek, który spadkodawca miał w chwili śmierci, a także dolicza się do niego dużą część darowizn dokonanych za życia, a także zapisy windykacyjne ujęte w testamencie.
Zabawne i jednocześnie trudne w obliczeniu schedy spadkowej jest to, że jest tam wiele zasad, zgodnie z którymi może się okazać, że jeżeli trzy osoby dochodzą schedy spadkowej po na przykład swoim mężu i ojcu, dla każdej z nich ta scheda spadkowa może być innej wysokości. Natomiast jeżeli chodzi o darowizny, to do schedy spadkowej nie dolicza się tak zwanych drobnych darowizn, czyli różnych prezentów z okazji urodzin, ślubu i tego typu wydarzeń, a także darowizn, nawet olbrzymich, które zostały dokonane na rzecz osób nie będących spadkobiercami więcej niż 10 lat przed śmiercią spadkodawcy. Czyli na rzecz osoby, która po prostu po tym spadkodawcy nie dziedziczyłaby z ustawy. Dodatkowo trzeba pamiętać, że w przypadku darowizn, jeżeli obliczamy schedę spadkową dla dziecka, to nie wliczamy darowizn, które zostały dokonane przed jego urodzeniem się, czyli przed momentem, kiedy spadkodawca był rodzicem tego dziecka, a w przypadku małżonka nie wliczamy w schedę spadkową tych darowizn, które zostały dokonane przed zawarciem małżeństwa przez spadkodawcę. Czyli jeżeli swojego zachowku chciałaby dochodzić żona, która została żoną 2 lata temu, a mąż darował 4 lata temu swojej wcześniejszej partnerce dom nawet o wartości miliona, to ona do tego nie ma prawa. Tutaj znowu zobrazuję Wam to na przykładach, bo wydaje mi się, że tak jest to najłatwiej zrozumieć. Pan Jan daruje swojej kochance 5 lat przed śmiercią dom i w momencie śmierci nie ma żadnego majątku. Pozostawia po sobie żonę i 15-letniego syna, nie ma żadnych przeszkód do tego, żeby dziedziczyli. W związku z czym w takim przypadku mogą oni jak najbardziej dochodzić zachowku od kochanki swojego męża i ojca. Dlaczego mogą? Z tego powodu, że ta darowizna została dokonana po wejściu w związek małżeński i po zostaniu ojcem, natomiast nie minęło 10 lat od darowizny na rzecz osoby nie będącej spadkobiercą ustawowym. Natomiast gdybyśmy mieli identyczną sytuację, ale ta darowizna miałaby miejsce 14 lat przed śmiercią spadkodawcy, w takim przypadku ani żona, ani syn, nawet jeżeli ta żona była już wtedy żoną, a syn był na świecie, nie mieliby prawa do zachowku, ponieważ został przekroczony ten termin dokonania darowizny 10 lat przed śmiercią spadkodawcy. A teraz trzeci przykład. Co w sytuacji, jeżeli ten sporny dom pan Jan przepisałby 14 lat temu synowi, zaraz po jego urodzeniu? W takim przypadku jego żona mogłaby dochodzić zachowku od jego syna z tego prostego powodu, że syn byłby spadkobiercą ustawowym po ojcu, w związku z czym najzwyczajniej na świecie ta darowizna doliczałaby się do wartości spadku, niezależnie od tego, ile lat wcześniej zostałaby dokonana. To jest częsty problem, kiedy rodzice coś na przykład darują swojemu dziecku, na przykład córce, kiedy bierze ślub i dostaje wtedy na wsiach często własną działkę, na której może się wybudować.
I za 40 lat, 50 po śmierci rodziców ona ma roszczenie do swojej siostry, która odziedziczyła dom, w którym rodzice mieszkali, zapominając, że ona swoją część zachowku czy też spadku otrzymała 40 lat temu, kiedy dostała tę działkę. Dlatego też należy mieć w pamięci to, że trzeba doliczyć swoje darowizny i może być tak, że one całkowicie wyczerpują zachowek, który powinieneś dostać. No i tutaj powstaje ten sztandarowy problem w sprawach o zachowek, czyli rodzic ma na przykład czwórkę dzieci i zapisuje dom temu dziecku, które zostało z nim, jak to się często mówi, na gospodarce w domu rodzinnym. To dziecko otrzymuje ten dom i wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że po śmierci rodzica spokojnie rodzeństwo może dochodzić zachowku. I to jest często bardzo problematyczna kwestia, ponieważ na jedno się rodzeństwo umawiało przed śmiercią rodziców, bądź też rodzice w jeden sposób zadecydowali, natomiast potem rzeczywistość okazała się zupełnie inna. No i teraz pada standardowy argument, no ale przecież po pierwsze, tak się umawialiśmy, po drugie, to ja mieszkałam z rodzicami do ich śmierci, pomagałam finansowo i po prostu tak na co dzień, więc dlaczego pozostała część ma również dostać zachowek? No, tak wygląda prawo, dlatego o tych rzeczach trzeba myśleć znacznie, znacznie wcześniej. I pada drugie standardowe pytanie, no ale co jeżeli to była umowa dożywocia versus służebność? No i tu musimy sobie rozgraniczyć. W przypadku, jeżeli to była darowizna z zastrzeżeniem sobie służebności wpisanej w księdze wieczystej jako służebność na przykład mieszkania w danym pokoju czy dwóch, w takim przypadku tę darowiznę normalnie dolicza się do schedy spadkowej. Ale umowy dożywocia nie dolicza się do schedy spadkowej i jeżeli taka nieruchomość jest przekazana w drodze umowy dożywocia, no to faktycznie wtedy to prawo do zachowku nie przysługuje. Natomiast jeżeli chodzi o umowę dożywocia, jeżeli chodzi o spadkobiercę, bardzo ją polecam. Jeżeli chodzi o spadkodawcę, totalnie ją odradzam. Więc tu kwestia, po której jesteście stronie. A kolejna kwestia jest taka, że dużo osób myli służebność z umową dożywocia. Więc tutaj, jeżeli macie taką sytuację, dokładnie sprawdźcie akt notarialny, ponieważ bardzo wiele osób się na tym wykłada. Myśli, że miało jedno, a w rzeczywistości miało drugie. Jeżeli okaże się, że macie faktycznie darowiznę ze służebnością, czyli tą darowiznę, którą dolicza się do spadku i bylibyście zobowiązani do zapłaty zachowku, to zawsze jeszcze istnieje opcja powołania się na tak zwaną sprzeczność z zasadami współżycia społecznego. Więc jeżeli Twoje rodzeństwo na przykład zaniedbywało rodziców, nie kontaktowało się, w żaden sposób nie dokładało się do utrzymania, jeżeli była taka potrzeba, to możesz próbować kwestionować zachowek właśnie w ten sposób. Natomiast niewątpliwie wymaga to szeregu dowodów z Twojej strony, które musisz przedstawić ewentualnie w sądzie.
Ale kiedy zachowek Wam się nie należy? No więc jest kilka sytuacji, w których normalnie dziedziczylibyście z ustawy, należycie do tego kręgu osób, a mimo wszystko zachowek się Wam nie należy. No więc kiedy ma miejsce taka sytuacja, kiedy zachowek się Wam faktycznie nie należy? No więc po pierwsze, jest to sytuacja, kiedy zostaliście wydziedziczeni. Dokładnie o wydziedziczeniu mówię w innym filmie, podlinkuję go gdzieś tutaj u góry i tam bardzo dokładnie omawiam skuteczność wydziedziczenia, metodę podważania tego i tak dalej. Ale tutaj tylko jeszcze wspomnę, że chodzi o formalne wydziedziczenie w testamencie. Nie chodzi o to, że ktoś Wam powiedział, że Was wydziedzicza. Nie chodzi o to, że po prostu nie zapisał Wam czegoś w testamencie. Chodzi tylko i wyłącznie o formalny zapis wydziedziczenia w testamencie. Żadne inne wydziedziczenie nie ma tutaj znaczenia. Co więcej, pamiętajcie, że nawet jeżeli wydziedziczono Was skutecznie w testamencie, to wtedy wydziedziczenie obejmuje tylko Was, nie Wasze dzieci. Więc najczęściej w przypadku, jeżeli wydziedziczy się na przykład syna, to jeżeli ma on dzieci, spadkobiercami ustawowymi byłyby wnuki, czyli zstępni i w takim przypadku to one mogą dochodzić zachowku, a jeżeli są nieletni, to pamiętacie? 2/3, a nie połowę. Więc czasami jest tak, że ktoś wydziedzicza dziecko, żeby to drugie miało cały majątek, a okazuje się, że 2/3 dostaną wnuki. Dzieci właśnie tego wydziedziczonego dziecka. Drugim przykładem jest niegodność dziedziczenia. Jak powstanie film, to będzie podlinkowany gdzieś tutaj. Natomiast generalnie to orzeka sąd i to tylko w przypadkach, kiedy ktoś dopuścił się ciężkiego przestępstwa wobec spadkodawcy albo niedozwolonych czynów związanych z testamentem, a więc dość rzadka sytuacja. Trzecią sytuacją jest opcja, kiedy po prostu odrzuciliście spadek, który przypadałby Wam z ustawy, formalnie u notariusza. No ale to raczej nikogo nie dziwi, jak ktoś odrzuca spadek, to najczęściej nie po to, żeby dochodzić zachowku. Czwartą sytuacją jest sytuacja podpisania ze spadkodawcą tak zwanej umowy zrzeczenia się dziedziczenia. To jest sytuacja, kiedy przed śmiercią spadkodawcy poszliście do notariusza i podpisaliście umowę, zgodnie z którą zrzekasz się spadku po tej osobie. Dokładnie mówię o tym tutaj, film jest podlinkowany. Natomiast taka sytuacja może też mieć miejsce, jeżeli taką umowę zawarli Twoi wstępni, czyli rodzice, dziadkowie i wykluczyli całą Waszą linię. Jeżeli taka umowa została zawarta przez Twoich rodziców albo dziadków, musisz dokładnie sprawdzić w jej treści, czy to wykluczenie obejmowało także innych członków rodziny. Najczęściej tak. Jak długo mogę dochodzić zachowku? Zachowku możesz dochodzić 5 lat od momentu otwarcia ogłoszenia testamentu. To jest specjalna procedura, która odbywa się przed notariuszem bądź przed sądem. Albo w sytuacji, kiedy tego testamentu nie było, to 5 lat od dnia śmierci spadkodawcy. Jak dochodzić zachowku? Zachowek nie jest czymś, co po prostu dostaniesz, o zachowek musisz się upomnieć.
Ja jestem szczerą zwolenniczką załatwiania takich spraw poza sądem, ponieważ jest po prostu taniej, szybciej, mniej nerwowo. Najlepiej, jeżeli da się po prostu siąść, bo jest to najczęściej grono rodzinne, przy stole, porozmawiać i w jakiś sposób ustalić te spłaty pomiędzy członkami rodziny, którym zachowek się należy, a tymi członkami, którzy odziedziczyli bądź zostały im darowane jakieś składniki majątku. Jeżeli tak się nie da, to mimo wszystko nadal jestem zwolenniczką rozwiązania sprawy poza sądem, czyli rozpoczęcia od wezwania do zapłaty. Tylko nie takiego wezwania na zasadzie wzywam Cię do zapłaty 100 tysięcy w terminie 7 dni, inaczej idę do sądu. Tylko takiego wezwania do zapłaty, który wygląda trochę jak pozew, w którym opisujesz, jaka kwota Ci się należy i z czego to wynika. Najczęściej takie wezwania przygotowują adwokaci, z tego względu, że rozpisują to razem z paragrafami, z rysunkami, jak wygląda drzewo genealogiczne, komu się ile należy, kto kiedy dostał darowiznę, kto co dostał w testamencie, no całość informacji. Ma to kilka podstawowych zalet. Po pierwsze, na tym etapie nie ryzykujecie przegrania sprawy, nie ponosicie opłaty od pozwu i tego typu kosztów. Druga kwestia to jest to, że ta osoba, kiedy zobaczy to rozpisanie, paragrafy, często skontaktuje się z jakimś prawnikiem, uświadomi sobie, że faktycznie jest się winna ten zachowek i jeżeli wystąpisz do sądu, to prawdopodobnie przegra tę sprawę, to czasami siada z tobą do stołu negocjacyjnego i mówi: wiesz co, możemy się umówić tak, że możesz dostać 80 tysięcy w ciągu 2 tygodni albo iść do sądu. No i ty wtedy decydujesz, czy wolisz dostać mniej, ale pewne, szybko, bez prawników, sądów, czekania, nerwów, czy jednak wolisz iść do sądu o całość. Generalnie siedzicie, rozmawiacie i ta osoba jest już inaczej nastawiona, bo wie, że pewnie przegra. Albo trzecie wyjście, też się czasami niestety zdarza, okazuje się, że nie masz wszystkich informacji. I wtedy taka osoba często odpisuje Ci na takie wezwanie sama, czy z pomocą swojego prawnika, przedstawiając dowody, że ten zachowek Ci się nie należy z tego względu, że nie wiedziałeś o jakimś członku rodziny, albo tak naprawdę to nie była umowa darowizny, tylko dożywocia, albo że te pieniądze nie zostały jednak przekazane 8 lat temu, tylko 14. I w takim przypadku, jeżeli zweryfikujesz te dowody i się okaże, że się mylisz, że po prostu zachowek Ci się nie należy najzwyczajniej na świecie, to ponosisz znacznie mniejsze koszty, bo opłata od pozwu to jest 5%. Jeżeli pójdziesz do sądu, musisz też, jeżeli druga strona jest pełnomocnikiem, najczęściej zapłacić tak zwane koszty zastępstwa adwokackiego. W związku z czym to są kolejne pieniądze, więc takie podejście jest szybsze i zdecydowanie tańsze i też mniej nerwowe, bo jednak nie jest to w sądzie, tylko korespondujecie ze sobą. Jeżeli jednak te wszystkie opcje zawiodą, no to pozostaje zwykłe powództwo o zapłatę, które trzeba złożyć do sądu i iść normalnym sądowym tokiem. Mam nadzieję, że wyjaśniłam podstawowe kwestie związane z zachowkiem i teraz to wygląda dla Was jaśniej. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, piszcie w komentarzach, opisujcie też Wasze doświadczenia ze sprawami dotyczącymi zachowku. Chętnie przeczytam, chętnie poznam Waszą historię. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!